Proszę bardzo. Dziękuję. Rozpoczynamy prezentację indywidualnych wykonawców, programów artystycznych i zespołów. Wszystko o tematyce bożonarodzeniowej. Wśród nas są mili goście, którzy będą się przyglądali waszym prezentacjom. I tak gorąco witam pana Ludwika Maksalona, dyrektora Delegatury Kuratorium Oświaty i Wychowania, wraz z panią wizytator Krystyną Skowronek. Jest pan Janusz Chmielewski z Wojewódzkiego Domu Kultury z Kielc, specjalista do spraw folkloru i tańca. I pani Małgorzata Kołtunowicz. Witam naszego proboszcza z naszej parafii Matki Bożej Łaskawej, jednego z współorganizatorów, księdza Tadeusza Szlachtę. Jest również przedstawiciel prasy, bo tak ładnie brzmi, naszej gazety lokalnej, Gazety Wyborczej, pan Łopaciński, którego również witam. Sądzę, że wszyscy znają kolejność, ale jeszcze przypomnę, że w pierwszym, pierwsza występuje Szkoła Podstawowa ze Słupi, później młodzież z Gminnego Ośrodka również ze Słupi, dalej Szkoła Podstawowa Raków, Zespół Szkół Rolniczych Krzelów, Szkoła Podstawowa Łysaków, Szkoła Podstawowa Kozłów i w dalszej kolejności będą się prezentować szkoły podstawowe z Jędrzejowa. Numer jeden, dwa, to już kolejność ustalimy, ale będą po cztery jeszcze szkoły. Dla wszystkich mam gorącą prośbę do wszystkich wykonawców, ponieważ jak Państwo widzicie, jest dosyć dużo zespołów. Chodzi mi po prostu o sprawne i szybkie przeprowadzenie dzisiejszych prezentacji. Refleksjami i uwagami na temat dzisiejszej prezentacji chciał podzielić się z Wami ksiądz Tadeusz Szlachta. Proszę bardzo.
Na początek chcę wam wszystkim powiedzieć szczęść Boże. Na pewno się dziwicie, że ksiądz na takiej sali, prawda, i wśród was. Ale nie jest to dla was nowością, bo księża są już w szkołach, co jest dla nas wielką radością. Moi kochani wykonawcy, czyli drodzy nauczyciele i wy, najukochańsi, bo tak trzeba was powiedzieć, co by było, gdyby was nie było, prawda? Ja myślę, że dzisiejsze prezentacje są szczególnie ważne. Zauważcie, wśród organizatorów jest Dom Kultury, Delegatura kuratorium i także parafia. No dziwne to jest, ale myślę, że to jest normalne. Drogie dzieci, myślę i droga młodzieży, myślę, że ważne jest to, że się tutaj spotykamy wszyscy. I ważne jest to, że łączy nas jeden temat – Boże Narodzenie. I dlatego naszym pragnieniem jest, aby tę prezentację potraktować jako, tako, jako taki właśnie refleksyjny, refleksyjne podzielenie się przeżyciami z, tym, z tymi treściami, które kryją się za tym, tą nazwą Święta Boże Narodzenie. I dlatego chcemy, aby te prezentacje były trochę inne niż zawsze. Bo zawsze każdy myślał, które miejsce zajmie, jak go ocenią. I chcielibyśmy, żeby dzisiaj nikt nikogo nie oceniał, ale żeby drugiego, ale żeby każdy ocenił siebie sam. Ile serca włożył w to przygotowanie, ile serca włożył w tą prezentację tego, czego się nauczył. I dlatego te prezentacje niech będą takimi prezentacjami, gdzie jury, czyli sędziowie, będą w nas samych, w naszym, w naszych sercach. Niech te serca ocenią, czy w tym, w tym temacie Boże Narodzenie daliśmy wszystko z siebie, bo myślę, że chyba o to chodzi, bo prawie że wszyscy jesteśmy wierzącymi. I dlatego chciałbym, i bardzo się ze wszystkimi organizatorami z tego cieszę i z waszymi wychowawcami, żebyście mimo tego, iż nie będziemy oceniać na miejsca, czy pierwsi, drudzy, ostatni, tylko chcemy, żebyśmy wspólnie wszyscy przeżyli ten dzień jako takie refleksyjne, spokojne, pełne radości podzielenie się swoim wnętrzem, które ubogaciliście przez swoją wiedzę, przez przeżywanie tych świąt Bożego Narodzenia. I za to chcemy wam dzisiaj bardzo, bardzo gorąco podziękować. Ja przyznam się, że dzisiaj rano o godzinie siódmej w waszej intencji uczestników wszystkich tego, tych prezentacji odprawiłem mszę świętą. I tak bardzo gorąco Pana Boga prosiłem, abyście z tych prezentacji wyszli tacy promienni, radośni jako jedna rodzina. Rodzina tych, których łączy to przepiękne wydarzenie, które miało miejsce dwa tysiące lat temu i które przeżywamy każdego roku. I myślę, że to jest chyba jaki jedyny prezent, który wam mogę złożyć. Modlitwa waszej intencji, żebyście zawsze byli tak wspaniałymi i tak dobrymi ludźmi, dobrymi uczniami, dobrymi Polakami, bo to jest bardzo ważne. Wszyscy musimy kochać tą ojczyznę, która tak bardzo pięknie przeżywa te święta Bożego Narodzenia każdego roku. I dlatego wierzę, że w to przeżywanie tych świąt wy tutaj na tej ziemi jędrzejowskiej, bo obojętnie skąd jesteście, czy ze Słupi, czy z Krzelowa, czy z Jędrzejowa, czy z Kozłowa, że wszyscy chcecie Żeby budować tą piękną, tą piękną tradycję bożonarodzeniową w naszej ojczyźnie. Ona naprawdę jest piękna. Otrzymałem życzenia z Francji, nawet telefoniczne. I tak jeden z księży, który składał te życzenia, Polak, mówi: jak bardzo ci zazdroszczę, że w Boże Narodzenie nie jestem w Polsce, że nie widzę tych uśmiechniętych dzieci przy żłóbku, chociaż tam też jest Boże Narodzenie, ale to właśnie my ten nastrój stwarzamy. I dlatego, drogie dzieci, droga młodzieży, ja wam dziękuję za to, żeście ten trud podjęli. I będę się za was bardzo gorąco modlił, zawsze, żebyście budowali tą wspaniałą polską tradycję. A w tym dzisiejszym dniu pracowitym dla was, ale myślę, że radosnym, bo ta praca będzie bardzo wielką radością dla nas wszystkich. Chcę wam powiedzieć głośno, szczęść Boże.
A jesce nie bacę, zeby moje ocy oglądały kiedy takie śliczne noce jak dzisiejsza nocka. Nie wiem, co się dzieje. Jesce gwiazdy świecą, o północku dnieje. Weno, weno, słońce świeci. Jakieś wojsko z nieba leci. Zdaje mi się, że śpiewają. Ogniem ziemię zapalają.
Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Stachu! Stach! Gwałtu, Stach!
A czego? Co złego?
Nie złe to, tylko gdzieś wdzięczne głosy.
To wyskocz!
Ach, wierz mi, w ogniu są niebiosy.
To się ogrzej!
Żarty na stronę.
Czy prawda?
Widzisz łonę?
A to co? Daj mi sukmanem, to w skok wstanę. Niech oko zobaczy, co to znaczy. O, nieszczęśliwa taka godzina. Smutna to będzie jakaś nowina.
No jeno wstań, chyzo, nie brecz wiele. Będziesz miał wnet smutek, wnet wesele.
A kędy stał na to samo nie wredzisz?
Dla Boga, cyś ślepy, cy jeszcze nie widzisz, w sercu jeno ocy, spojrzyj w prawą stronę. Nad samym Betlejem widać wielką łonę.
O, prawdać, już widzę, ale to nie żarty. Tyś mi prawdę mówił, ja byłem uparty. Mój Maćku, mój śliczny, cóż więc uczyniwa? Ja myślę, najlepiej drugich pobudziwa.
Pockaj jeno trochę, jeszcze nie chodź Stachu. Może nadaremno narobiłbyś strachu? Sam sobie nie wierzę. Może mi się marzy? Trzeba by uważać, co się tutaj zdarzy.
Ej, kiego kadłuba będziesz dłużej czekał? Ja krzyknę na drugich, sam będę uciekał. Tem prędzej, tem lepiej, że bydło zajmiemy, bo jak się spóźnimy, do szczątku zginiemy.
Żebyś był cierpliwy, słyszałbyś śpiewanie. Ale kiedy nie chcesz, niechaj się tak stanie. Idźmy więc, wołajmy, niech wszyscy wstawają. Mnie się wszystko zdaje, i anieli śpiewają.
Gloria, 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 in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo. Stanowcy wokoło, przed świętym dzieciątkiem zaśpiewajmy wesoło. Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje. I Józef stary, i Józef stary ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
W owym czasie wyszło rozporządzenie cesara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, aby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł czas dla Maryi rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Noc mroźna, w zamiecie zawiały ślady dróg. I nagle w ciemności rozległy się słowa.
Narodził się człowiek i Bóg.
Rodzi się Bóg bogaczom, co berło dzierżą i trony, i biednym, co z nędzy płaczą, cierniowe nosząc korony.
Jaki śpiew dzisiaj słyszę? Czy to Bóg mnie woła? Nie było miejsca dla Boga. Przecież On mieszka w kościołach. Nie było miejsca dla Niego. Nie było miejsca w mej duszy. Nie myślałem wcale o Nim. W sercu mym głos Jego zgłuszy. Hej, młodość moja minęła. Życie, jak rzeka przepływa. Dlaczegom w życiu nie pojął, że szczęście moje przyjęło?
To nasz Stwórca i Bóg nasz łaskawy, pasterz nasz ludu swego.
Nazywam się Darek Służalec, reprezentuję szkołę w Potoku Wielkim, a zaśpiewam pastorałkę Graj Dudko Graj. Jam jest dudka, będę mu grał serca uprzejmego. Graj dudko, graj, graj panu, graj. Zagram panu w kozłowe dudeczki, dla Jezusa i dla panieneczki. Graj dudka, graj, graj panu, graj. Na piszczałce i na multaneczkach, na bandurze ma i na skrzypeczkach. Graj dudko, graj, graj panu, graj. Na fujarze, na głośnym cymbale, na organkach, na starym regale. Graj dudko, graj, graj panu, graj. Przełamaje i w klawicymbały, aż panięciu będą nóżki drgały. Graj dudko, graj, graj panu, graj. Na puzonie, cytrze i na wioli, niech się panie nacieszy do woli. Graj dudka, graj, graj panu, graj. I do tuby maryny zamierzę, trąby w kotły na wiwat uderzę. Graj, dudko, graj, graj panu, graj. Tak będę grał, a że kto usłyszy, musi tańczyć, a że się udyszy. Graj, dudko, graj, graj panu, graj. Już ci pan na mile nadsłuchuje, stary Józef rzeźko podskakuje. Graj, dudka, graj, graj panu, graj. Pobiegnę ja do walkowej dudy i przyniosę tamte większe dudy. Graj, dudko, graj, graj panu, graj.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Bo uboga była, rąbek głowy zdjęła, którym dziecię owinąwszy,
Siankiem je okryła, którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. Nie ma kolebeczki, ani poduszeczki, we żłobie mu położyła sianka pod główeczki. We żłobie mu położyła sianka pod główeczki.
A kiedy wyjdziesz ze świątyni, ze swojej świątyni, kiedy minie czas kolęd, kolorowych baniek, czar drzewka ze świecidełkami, obyś i ty nie minął, obyś nie przestał być, obyś nie odszedł ze swoim świątecznym nastrojem, uśmiechem, nadzieją. Tak jak odchodzi uśmiech śniegowego płatka, tak jak mijają godzina po godzinie twoje święta. Obyś nie odszedł. Cóż, twoje święta prędko minęły? Zbyt szybko? Nie zdążyłeś ich w pełni poczuć? Nie, bo czas nie wyznacza twego życia. Mówisz, że nie wierzysz w to, że ty je wyznaczasz. Wyznaczasz twój rok za rokiem, dzień po dniu. Wyznaczasz wymiar twoich godzin. Tak, wiem, są twoje, ale kiedy już poczujesz smak wolności, obyś nie odszedł. Niezauważalnie, bez twojej wiedzy i woli, obyś nie odszedł od siebie, od Niego.